Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić licznik subskrypcji. Jest to dosyć stara metoda, ale dalej się sprawdza. Dużo streamerów jeszcze z niej korzysta, także zapraszam do poradnika. Na początku klikacie pierwszy link podany w opisie. Wchodzimy w tą stronę, Stream Change. Tutaj wklejamy link do naszego kanału z YouTube'a. Ja już tu mam podany. No i wyświetla nam się stronka poglądowa do naszego licznika. Tutaj w foncie wybieramy po prostu czcionkę, która by nam się podobała. Ja na przykład mogę wziąć sobie taką. Kolor licznika wybierzemy sobie na przykład czerwony. Możemy wybrać też tło. Ja go nie używam, także nie ustawiam. Możemy także sobie obrócić licznik, jeśli chcemy, powiększyć go lub zmniejszyć, pochylić. Jak to wygląda? Na przykład w taki sposób. Ja tego nie używam. Cień, czyli to, co znajduje się jakby pod tymi cyferkami. Możemy zmienić też tego kolor. Możemy rozmycie wybrać. Animacja, czyli czy przy zmianie liczby subskrypcji ma być taka animacja, czy po prostu ma się zmienić czwórka na piątkę. Wiecie, o co chodzi. Jak już sobie ustawicie ten licznik, klikacie wygeneruj link do licznika. Pojawia Wam się takie coś. Kopiujecie. Teraz najważniejsza część. Wchodzicie do OBS-a, klikacie na ten plus, następnie przeglądarkę. Możecie nadać temu nazwę licznik subskrypcji albo w skrócie. Klikacie OK. W adresie wklejacie ten link. Wracacie teraz znowu do tej stronki, kopiujecie szerokość, wklejacie do OBS-a i tak samo z wysokością, kopiujecie wysokość, wklejacie ją do OBS-a. Następnie usuwacie wszystko, co jest we własnym CSS i wklejacie tam to, co jest na tej stronce. Jak już to zrobicie, klikacie zatwierdź poprzez kliknięcie OK. Teraz powinna odpalić Wam się taka stronka z licznikiem. Mi od razu ten licznik się pojawił. Jeśli chcecie przyciąć krawędzie, żeby nie było widać tego, co jest wokół, przytrzymujecie Alt, no i wybieracie, do którego miejsca ma być ten licznik przycięty. Najlepiej jak najwięcej go przyciąć, wtedy nam nic nie wyskoczy. Ale ważna rzecz, jeśli podczas robienia tego licznika wyskoczy Wam tutaj jakaś reklama albo coś związanego z ciasteczkami, to uważajcie, to jest ważne, bo bez tego nie będziecie mieli tego licznika. Musicie włączyć interakcję, czyli klikacie prawym przyciskiem na ten licznik, włącz interakcję i teraz w tym miejscu będziecie mogli wyłączyć tą reklamy albo te ciasteczka zatwierdzając. Po zrobieniu tego wyłączacie to, no i w ten sposób macie licznik, który na pewno działa. Mogę Wam to zaprezentować. Subskrypcje wbiły mi się o 10, ponieważ ta stronka nam zaokrągla. Jeśli odświeżę sobie teraz stronkę mojego kanału, też powinno być 38. Sprawdźmy, czy się zgadza. Zgadza się. Więc mam nadzieję, że zrobiliście sobie swój własny i że wyszedł Wam tak, jak chcieliście. Ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że poradnik był szybki i pomocny. W razie pytań możecie zostawić komentarz, ja oczywiście na niego odpowiem. Oraz zapraszam Was na mój serwer Discord, link oczywiście w opisie. Możecie także zostawić łapeczkę w górę, jeśli ten poradnik Wam pomógł, oraz subika z dzwonem w razie W, gdyby weszły następne poradniki tego typu. Ja dziękuję za uwagę. No i do usłyszenia. Cześć!